Będąc młodą lekarką, która pędzi na gumnie życie naukowe oraz ekologiczne paliwo z rzepaku, wszedł raz do mnie pacjent krokiem obytym i pełnym towarzyskiej ogłady.
Dzień dobry, pani doktor. Jestem kandydatem na pewien urząd, który się zaczyna od pr. <laughs>
<laughs> A pewnie kończy na dent. <laughs>
Widzę, że pani też jest jednostką błyskotliwą i dowcipną, bo ja aż tryskam.
A jak się panu kandyduje?
Dziękuję. Zwycięstwo mam w kieszeni, zwłaszcza w ty lewy. <laughs>
<laughs> Taki pan pewny.
Na zicher, bo zapewniłem sobie non-stopa w telewizji. Będę się pokazywał przy śniadaniu, przy kolacji, przy obiedzie, a w czasie wolnym to i w przerwach.
O, i tak pana dopuszczą na ten ekran?
Dopuszczam, bo poszłem po pomysł do głowy. W tych oto ręcach skumulowałem sobie funkcję. Jak skończę wystąpienie jako szef partii, to zacznę jako autorytet klubu.
Brawo!
Jak powiem adieu jako kandydat, to zaraz powiem bonjour jako szef Komisji Konstytucyjnej. I naród będzie miał, miał mnie na, na okrągło.
Bardzo słusznie, Polak to teraz uszanuje tylko to, co zobaczy w telewizorze.
Otóż to, jeden mój rywal, jak tylko wypadł z telewizora po dymisji, to zaraz mu odpadło do zera. On był z partii, która się zaczyna na P, a kończy na L. <laughs>
<laughs> A w środku ma pewnie sy. <laughs>
Ech, jak to miło sobie inteligentnie pożartować. Ja jestem od tego spec. Raz jak puściłem żart o męskości, a potem o emigracyjnym prezydencie, to pół Polski boki rwało. <laughs>
Pamiętam.
Ale my tu gadu gadu, a ja przyszłem do pani doktor ze sprawą jedną.
Jakąż notabene?
Otóż notabene od częstego występowania mogę się telewizją opatrzeć i znudzić. Aż do wymiotów. A ja bym chciał być rozpoznawalnym, ale zawsze inaczej.
Nic prostszego. Proszę się położyć na leżance, ja pana zróżnicuję po obydwojgu stronach i będzie pan występywał raz z lewej strony, raz z prawej strony.
Zawsze inaczej. O! Byle nie za często z prawej, bo mię koledzy z klubu obsobaczą. <laughs>
Gdy pacjent położył się ze swadą na leżance, wkroczyłam chirurgicznie. Jedną brew uniesłam mu w górę i przyszyłam, żeby była zagadkową. Jeden kącik ust ditto,
Tu, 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 o tu.
żeby znamionował optymizm. Czoło po lewej stronie zmarszczyłam mu na zatroskane, t, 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 a po prawej na myślące.
Jedno ucho przydziurkowałam na kolczyk, jednego zęba wyrwałam,
Eee!
prawą łopatkę wypchłam do przodu, a lewą nogę skróciłam. I już po wszystkim. Jest pan wciąż ten sam, a zawsze inny. <laughs>
<laughs> I właśnie o to mię szło, żeby się każdemu zaryć pamięć, a nie spowszednieć.
Nie ma obawy. Po dwustronnym moim zróżnicowaniu może pan nawet dodatkowo wystąpić w kółku krajoznawczym albo zareklamować szampon na upierz.
Dziękuję stukrotnie i do wesołych wyborów!
<laughs> Gdy pacjent ze swobodną dezynwolturą oddalał się po gumnie, pomyślałam nagle, co to się teraz z tym naszym narodem porobiło, żeby cała przyszłość ojczyzny naszej zwisła od tego, kto częściej wystawi łeb oraz alter ego w telewizorze? Do usłyszenia.